Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe i sieć Plus podsumowały dziś w Szczecinie tegoroczny sezon nad wodą. Dzięki współpracy ratowników z siecią Plus i wykorzystaniu nowoczesnych technologii WOPR mógł tego lata szybciej i skuteczniej ratować ludzi potrzebujących pomocy. Pomógł zwłaszcza numer ratunkowy 601 100 100 oraz aplikacja RATUNEK. Błyskawiczne przekazywanie informacji to gwarancja skutecznych działań ratowniczych, co w praktyce oznacza ratowanie życia i zdrowia. Zintegrowany system ratownictwa nie tylko ułatwia komunikację między ratownikami, ale skraca czas dotarcia do osoby poszkodowanej nawet o 20 minut. Wystarczy wybrać numer 601 100 100 i automatycznie zostaniemy przekierowani do najbliższego centrum, gdzie dyspozytor precyzyjnie wyjaśni nam, co musimy zrobić. System działa przez całą dobę, przez cały rok i na terenie całego kraju. Specjaliści podkreślają, że to najskuteczniejsza i najnowocześniejsza technologia w naszej części Europy. Zainstalowanie w smartfonie aplikacji RATUNEK pozwala na precyzyjną lokalizację osoby poszkodowanej i automatyczny kontakt z odpowiednimi służbami ratowniczymi.
W górach czy w innych miejscach jest czas, tak u nas sekundy decydują o tym, czy będzie dobrze, czy źle. Większość akcji zamyka się w 15-20 minucie. I teraz numer ratunkowy, czy pozycja z aplikacji RATUNEK powodują, że dobieramy odpowiednie siły i środki, miejsce, z którego ruszamy i ten czas się skraca do takiego czasu, że można było ludzi uratować. I tego są widoczne efekty takie proste, statystyczne, tak? Tam, gdzie powszechnie nad morzem działa aplikacja RATUNEK i gdzie działa przede wszystkim numer ratunkowy już od 13, prawie 14 lat, gdzie są ratownicy na plażach i działają w tym zorganizowanym systemie, to jest rzędu 2% utonięć wszystkich w Polsce. Tak? I to jest odpowiedź na to, czy ta technologia jest potrzebna, czy nie. A każdy kroczek nowej technologii, czy poprawa, to jest jak gdyby zwiększenie naszej skuteczności, oszczędność ludzi, efektywność, no, ułatwienie życia bardzo duże.